Hej, z tej strony Madziof, witam się z wami w kolejnym vlogu, w nowym vlogu Ciemności Egipskiej. Ja stoję teraz przy, e, przy oknie, bo wyłączyli nam e, prąd. Nie mamy prądu, nie mamy internetu. Tak, z tyłu ma, widzicie mojego synusia, który miał mieć teraz lekcje zdalne, a któremu się nudzi, który się tutaj pałęta teraz po domu. E, przestań, przestań tym styropianem tutaj e, wymachiwać. No więc witam w, w nowym vlogu. Z tyłu też możecie zobaczyć Bonprix, mały rozpiździel po Bonprixie, ale em, może wam dzisiaj pokażę co nieco. Pokażę wam, co do mnie dotarło. Dotarły do mnie e, szalone outfity na Sylwestra, także e, to wam dzisiaj pokażę. E, no i cóż, zapraszam do oglądania, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jak zawsze. E, Bądźcie z nami, jak możecie zobaczyć, ani sobie włosów nie mogę wyprostować, ani nic. All natural. Stefan, pozdrów wszystkich. Obiecałam, że wam pokażę, więc pokazuję, ale taki mały urywek. Eee, proszę, takie świecące złote, to są spodnie. Mamy tutaj sukienki oczywiście w kolorze czarnym, e, granatowym, z przepięknym, zdobioną górą, z takim jakby gorsetem. E, Kolejna sukienka taka, która mm, troszeczkę e, przypomina skórzaną. Ja ją tutaj wyciągnę trochę, możecie zobaczyć, jaki materiał. E, Bluzka z takimi przeźroczystymi rękawami i po prostu największy sztos to marynarka. Złota marynarka, także to w najbliższym czasie będzie was czekało na kanale głównym. Możliwe, że już jest dostępne, także śmigajcie zobaczyć. A tutaj kolejne sukienki, które już pewnie też na pewno pojawiły się na kanale, sukienki e, kwiatowe, e, sukienki takie bardziej eleganckie. Już można.
On the run from my given disaster. Speed away from the holy my pride. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat.
No i tulipanki zasadzone i już się troszeczkę spóźniliśmy i możecie zobaczyć tylko dziurkę, proszę, tutaj wykąpana, wykopana. Tam zostały zasadzone żółte i czerwone tulipanki, niestety, no po prostu nie poczekali na nas, nie poczekali na nas. I tyle, ale dzisiaj ziąb, wyszłam w takiej bluzie. O, młodzieniaszek też jeszcze w, w jesienno-wiosennej kurteczce. Nie ma śmiania.
On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, You got me good. I keep on driving till it bends, till it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the roads and
Powoli zaczynają docierać nasze zakupy Black Friday'owe. Pierwsze zakupki z Cropa. Zamawiałam dla Antka kurtki, jedna taka czarna, a wyciągnę, pokażę wam, jak jeszcze nie spakowaliśmy. Myślałam, że ona będzie bardziej ocieplana, no ale niestety nie jest bardzo ocieplana. Ona jest taka właśnie na jesień, taka właśnie ala płaszczykowa, z takim napisem tutaj z boku przy kołnierzu, z napisami tutaj przy rękawach. No jak mówiłam, niestety jest troszeczkę e, zbyt cienka, jest po prostu jesienna. No i oczywiście ja zawsze tak robię, że zamawiam dwie sztuki. Jedna, jedna większa, jedna mniejsza. E, Od razu, żeby mógł zmierzyć, żeby nie trzeba było jeździć do galerii i, i po prostu sprawdzać. I tutaj mamy bluzy. Bluzy były na promocji, czerwona bluza i żółta. Obie są dobre. Akurat jeśli chodzi o bluzy, no to wiem, jakie, jaki rozmiar nosi. No i tutaj mamy kolejne kurtki. Kolejne dwie kurtki, kolejne dwa rozmiary. No i nad tymi kurtkami dumamy, bo tutaj mamy... E, bo tutaj mamy dwa rozmiary, rozmiar M i rozmiar, rozmiar L. Ona jest taka czerwona, też taka trochę płaszczykowa. Z, z tutaj z napisem, u góry jest czarna, e, w środku jest fajna, ma taki pora, polarek. E, no i się właśnie zastanawiamy, czy wybrać M-kę, czy wybrać L-kę. Jak sądzisz?
Elkę.
Większą. Właśnie też mam takie wrażenie, że większą, no bo wiecie, pod spód zakłada się coś ciepłego, zakłada się sweter, zakłada się bluzę. O, Stefanek już sobie tutaj, proszę. To już jest jego pudełeczko. Zakłada się ciepłe rzeczy, więc lepiej, żeby było więcej miejsca po prostu w plecach i w rękach. No ale M K też wygląda spoko, także będziemy musieli jeszcze raz przymierzyć, zobaczyć w lusterku, jak to wygląda. E, także pierwsze zamówienie przyszło. Black Friday'owe, tu jest drugie z Cellbes, ale to będziecie mogli zobaczyć w holu. W holu domowym, który pojawi się pewnie na kanale głównym, także już teraz Was zapraszam. No dobra, taki mały sneak peek celbesowych zakupów możecie zobaczyć. Nie, to nie jest torebka, to nie jest torebka, to są rzeczy do domu znowuż, także.
never end. Lost my head over my back between the jars and bottle jack. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving.
Bardzo to komputer Madzi. Taki czyściutki w środku. Tak. Już się wyłączył kilka razy. Się przegrzał. Więc musimy teraz wyczyścić. No już Madzia się tu podpisała przecież, nie? Pół centymetra kurzu. Proszę, tak to jest. Nie wiem ile to, kiedy to było czyszczone. No, ładnych kilka miesięcy.
In the heat from a hot California, I forgot how you looked like in rain. I swear I never thought it would matter if I'm gone by now. All my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving,
Do you remember?
No i już posprzątane. Kurczę.
but you got me good, you got me good.
Tak.
Halo, halo, co tu było nagrywane? Nagrywane był haul, haul z zakupy do domu. E, już można powiedzieć, że jestem odrobiona, jak możecie widzieć, też się świecę, świecę się jak latarynka. E, także tak, wczoraj też mogliście zobaczyć, że czyściliśmy komputer. E, czyściliśmy go z kurzu, bo przy ostatnim renderowaniu już troszeczkę nie domagał, już troszeczkę mm, się grzał, więc mogliście zobaczyć, co tam w środku było. I tak przy okazji e, możecie się zainspirować mną i też przetrzeć swoje, swoje komputery, swoje laptopy. E, jeśli macie chwileczkę czasu, to poświęćcie e, im chwilkę, przetrzyjcie, odkurzcie. Wiele nie trzeba, e, więc wczoraj właśnie też czyściliśmy ten komputer. E, mój mąż mi przy... przytwierdzał dodatkowe wiatraczki do chłodzenia, także o, tam będziecie mogli zobaczyć też na przebitkach, jak to wszystko wyglądało. No a dzisiaj dzień nagrywek. Dzisiaj dzień nagrywek plus dzisiaj standardowo, jak to po prostu wypada we wtorek, jedziemy z moim synem na korepetycję z matematyki. Przy okazji też pokażę Wam nowość, nowość, która do mnie dotarła. Jest to soniczna szczoteczka do zębów marki Evorei. Możecie zobaczyć, jak wygląda to opakowanie. Ja już ją mniej więcej otwierałam, <laughs> wiem jak wygląda. I w najbliższym czasie będę ją testowała. Muszę Wam powiedzieć, że jest to pierwsza szczoteczka soniczna i pierwsza w ogóle szczoteczka na baterię, które... Że jest to pierwsza szczoteczka soniczna i w ogóle pierwsza szczoteczka na baterię, którą będę miała okazję przetestować. Prezentuje się tak. O, możecie zobaczyć, taka dosyć Taka dosyć smukła jest. Będę musiała jej tutaj założyć główkę, bo <laughs> widzę, że główka jest ściągnięta. Oczywiście, że jest wymieniana. Także tak, marka Evorei. Dajcie znać, czy słyszałyście, to dla mnie też jest nowość. E, także będą testy. I będę dawać znać. Dobra, założyłam jej główkę tak, żeby to się jakoś normalnie prezentowało. Taka długa i smukła, bym <laughs> powiedziała. Jak ona drga. Słyszycie to? A jak to się zmienia? Trzeba chyba dłużej przytrzymać. Jest opcja, jest opcja clean, whiten, written i charge, czyli taka kontrolka po prostu czy się ładuje. Także tak, taka szczota.
I keep on driving till it bends, till it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the roads and never end. Lost my head over my back between the jars and bottles.